Drogie wagi, bardzo przyjemny, fajny, taki lekki tydzień Was czeka. Fajne, przyjemne spotkania, miłe, przyjemne rozmowy mi się pokazują, jakieś imprezy, jakieś wyjścia towarzyskie. Gdzieś będzie więcej fajnych osób, takie socjalne dość spotkania. Wyjdziecie z znajomymi, poznacie też inne ciekawe osoby. Ktoś, kto też będzie miał podobny sposób myślenia do Waszego i mogą Was łączyć też jakieś pasje, zainteresowania, dobra rozmowa. Ale też powiedziałbym randki, spotkania. Single mogą poznać jakiegoś mężczyznę ziemskiego, byk, panna, koziorożec, stały, stabilny facet, mężczyzna. Tutaj stałe, stabilne związki, natomiast powiedziałbym, że Wasz mężczyzna czymś Was zaskoczy w tym tygodniu, ale jest to coś miłego, coś fajnego, coś pozytywnego. Może też być jakiś nowy projekt, jakiś cel, coś, czym Was też będzie chciał zainteresować w jakiś sposób i Wam przedstawić i z Wami przedyskutować, porozmawiać. Szóstka mieczy, jeśli chodzi o pracę, o finanse, tutaj mamy jakąś papierologię, papiery, formularze, dokumenty, coś składacie, coś wypisujecie, tak? A formularze, może jakieś wnioski tutaj, które składacie. Mogą być kwestie związane z paszportami, dowodami, tak, może jakaś wiza, bo to też coś związanego z podróżą może być, bądź z autem, czyli co prawo jazdy też by mogło być jak najbardziej, tak? Ogólnie lepszy czas zawodowo, materialnie powiedziałbym, że zacznie się u Was polepszać. Zaczniecie wpływać na szerokie wody i też w bardziej stabilną, stałą energię zaczniecie wchodzić. Więc tutaj jeszcze może nie do końca jest tak, jakbyście chcieli, ale już zmierzacie w tym odpowiednim, dobrym dla Was kierunku i też nie wiem, czy u kogoś się nie szykuje jakaś przeprowadzka, bo też gdzieś karty to sugerują. Niemniej jednak karta Rada Dziesiątka Kielichów, skupić się na tych wartościowych relacjach, znajomościach, które macie, na rodzinie, na partnerze, na dzieciach, jeśli macie oczywiście, bądź najbliższych Wam osobach, przyjaciołach. Udać się na jakieś spotkanie, nie unikać jakiegoś spotkania z rodziną, żeby później nie żałować. Powiedziałbym, że tutaj też warto celebrować jakieś sukcesy i żebyście też nie zapomnieli o jakimś ważnym wydarzeniu w tym tygodniu. Może ktoś będzie miał urodziny, imieniny, dla kogoś będzie to ważny dzień, żeby tutaj o tej osobie nie zapomnieć. A drogie wagi, to miejcie to tutaj na uwadze. Tak czy inaczej powiedziałbym, dobrze zrobi Wam jakieś wyjście i dobrze tutaj zadbać o te relacje bliskie, przyjacielskie, rodzinne. I tak to wygląda dla Was. Wszystkiego co najlepsze, serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych czytaniach na moim kanale.